Kamil, dzisiaj bez bramki, natomiast w pierwszej połowie bramka anulowana. Czy to dla was wpłynęło to na was? W przerwie rozmawialiście o tej bramce?
Nie, to się wydarzyło na, na początku pierwszej połowy. No, nie mieliśmy na to wpływu. Gdzieś tam, gdzieś tam widać, że ta sytuacja była stykowa, kontrowersyjna, długo to sprawdzane było, ale no, nie mamy wpływu na, na decyzję sędziów na wozie V A R i przyjęliśmy to po prostu tak, jak trzeba było przyjąć. Dalej dążyliśmy do strzelenia bramki i do, chociaż do przerwy to się nie udało, to, to, to szybko po przerwie pokazaliśmy, że, że naprawdę na tą bramkę byliśmy pazerni.
To nie była jedyna bramka anulowana w tym spotkaniu, natomiast bardziej interesuje nas również ta, ta druga część, ponieważ nie tracimy bramki. Nie tracimy bramki przede wszystkim w końcówce. Czy y, zaczęliście bardziej się skupiać na ostatnich minutach w spotkaniach?
Nie, to nie jest tak, że skup- wcześniej się nie skupialiśmy na, na ostatnich minutach spotkania. No czasami po prostu z boiska tak, tak sytuacja się rozwijała, że, że gdzieś zdarzało się te bramki tracić. Często też była to, to jakość przeciwnika. Często było też za, ciężko było zapobiec tym, tym bramkom, więc to na pewno nie jest tak, że, że w końcówkach czy tracimy koncentrację, czy jakiś inny powód. Po prostu no czasami tak z boiska, z gry to wynika, że, że te gole się traci, a, a też no, nasz sposób grania kosztuje, kosztuje dużo sił, dużo zdrowia i, i gdzieś tam czasami może tego przysłowiowego metra czasami zabraknąć, ale no, cieszymy się, że dzisiaj zagraliśmy na zero z tyłu. Yy, chciałbym z tego miejsca też pochwalić, pochwalić chłopaków yy, za, za grę w defensywie, bo, bo naprawdę szliśmy na każdą piłkę i, i było to widać, że była ta determinacja, żeby, żeby tego gola nie stracić.
Idziecie też w górę tabeli. Czy widzieliście już, jak wygląda teraz sytuacja w tabeli i czy śledzicie i czy będziecie komuś kibicować już i wiecie już komu?
Czy wiadomo, że no nie, nie da się w tym momencie sezonu tabeli nie śledzić, więc wiemy, w jakim miejscu jesteśmy, wiemy, wiemy w jakim miejscu byliśmy przed meczem i w jakim jesteśmy teraz. I, i też wiemy to, że nie możemy następnymi meczami zaprzepaścić tego, co zrobiliśmy do tej pory. Yy, ciężko będzie kibicować komuś, bo, bo my sami gramy w piątek, więc yy, wszystko, wszystko jest w naszych nogach, w naszych rękach i głowach, więc na, na początku zaczniemy od siebie, a później jeżeli sytuacja do tego zmusi, to, to na pewno będziemy też trzymać kciuki za, za zespoły, które mogą nam pomóc.
Czy odetchnęliście z ulgą po dopisaniu kompletu punktów po dzisiejszym spotkaniu?
Znaczy, oddech jest, ale można powiedzieć taki umiarkowany i delikatny, bo, bo tym bardziej w Ekstraklasie Co pokazała poprzednia kolejka, dzieją się różne rzeczy i, i teoretycznie ci faworyci nie zawsze wygrywają, więc na pewno trzymamy rękę na pulsie. Nikt tutaj nie odpuszcza, nie zadowala się tym, co jest i, i wiemy, że, że przed nami został ten, ten jeden krok i będziemy robić wszystko, żeby, żeby to zrobić.
Powodzenia w takim razie najpierw w meczu z Górnikiem, potem w meczu z Piastem, oczywiście w meczu domowym i mamy nadzieję, że frekwencja będzie dopisywała tak, jak dopisała dzisiaj.
My też mamy taką nadzieję, że, że na ten ostatni mecz w sezonie stadion yy, może, może nie będzie pękał w szwach, ale, ale na pewno liczymy na te duże wsparcie.